O polityce historycznej, o tych wszystkich zbrodniach nierozliczonych komunistycznych, a dodatkowo mamy ryzyko, że już pierwszego sierpnia większość zbrodni komunistycznych może się przedawnić na mocy ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej. Na to nie ma naszej zgody, dlatego zaapelowałem o zmianę przepisów. No ale to były konferencje prasowe z dzisiaj, z dzisiaj przed południem, z dzisiaj po południu. Pracowity dzień za mną. Przed chwilą skończyłem udzielać wywiadu dla telewizji internetowej <clears throat> i radia ze Stanów Zjednoczonych, a w tej chwili czas na wasze pytania i odpowiedzi. Umieszczałem ogłoszenie na Facebooku, była grafika reklamująca to nasze wieczorne spotkanie, sesja Q and A, pytania i odpowiedzi. W komentarzach zadaliście mnóstwo pytań. Moi współpracownicy ze sztabu wybrali naszym zdaniem najciekawsze, zarówno takie poważne, jak i te trochę bardziej na luzie. Więc spróbuję odpowiedzieć najwięcej, na ile się da. Może uda się zdążyć na wszystkie. No i po kolei lecimy, nie przedłużając. E, Aha, jeszcze chciałem tylko zrobić krótkie przywitanie, że to jest chyba pierwszy materiał, który transmituję jednocześnie i na Facebooku, i na moim kanale na YouTubie. E, Wiem, że wielu z Was pewnie jeszcze nie wie, że mam kanał na YouTubie. Chciałem ten kanał zareklamować. E, Wejdźcie na YouTube, zasubskrybujcie Krzysztof Bosak. E, Proszę Was, polećcie też ten kanał. E, W tej chwili on jeszcze ma mało subskrypcji, więc się tam w wynikach nie wyświetla. Te wszystkie mechanizmy, które go mają napędzić, jeszcze nie działają, ale dzięki Wam myślę, że ten kanał ruszy. No i zachęcam, jeżeli jakieś materiały Wam się spodobają, oczywiście puśćcie je dalej. Znacie te mechanizmy, łapka w górę, komentarz, jakieś inne przysługi, które można robić na YouTubie. Będę Wam bardzo wdzięczny. A na razie ruszamy z pytaniami i lecimy. Pierwsze pytanie. Marcin Floryński. Panie Krzysztofie, będę Wam czytał te pytania, żebyście wiedzieli, na co odpowiadam. Panie Krzysztofie, już wiemy, że nie podpisze Pan żadnej ustawy wprowadzającej nowe podatki. Moje pytanie brzmi, co z podatkami, które już są nałożone na obywateli? Rząd PiS wprowadził trzydzieści cztery nowe podatki. Czy będzie Pan dążył do likwidacji tych podatków, aby obywatelom Polski żyło się lżej? Panie Marcinie, zrobię wszystko, żeby spełnić ten ideał, który nas połączył w Konfederacji, to znaczy, żeby podatki były proste i niskie i żebyśmy mogli gospodarować jak największą częścią naszych dochodów zgodnie z naszymi preferencjami, zgodnie z naszymi przekonaniami i w ten sposób czynić zarówno życie nasze i naszych rodzin życiem lepszym, bardziej dostatnim, bardziej bezpiecznym, jak również dawać swój wkład do życia narodowego, ogólnospołecznego. Także popierając filantropię, jeżeli ktoś lepiej zarabia, żeby mógł dobrowolnie wspomagać innych. To jest nasz ideał.
Ideał wolnościowy, ideał narodowy, ideał chrześcijański. I oczywiście będę do tego zmierzał. Co do tego, co pan zapytał, no nie do końca jest prawdą, że rząd wprowadził trzydzieści cztery nowe podatki, to już byłby rekord świata. W sumie to naliczyli nasi analitycy te trzydzieści kilka zmian prawa podatkowego, czyli to są zarówno podwyżki już istniejących podatków, wprowadzenie nowych podatków, wprowadzenie nowych opłat, a także zmiany w sposobie naliczania obecnych podatków. To w sumie daje tą astronomiczną, trzeba przyznać, liczbę trzydziestu kilku. I teraz pytanie brzmi, co z podatkami, które już są nałożone na obywateli? No generalnie trzeba je płacić. No taka jest brutalna rzeczywistość. Za coś się tego wszystkiego, co państwo nam finansuje, nie utrzyma. Natomiast to, co można z nimi zrobić, to upraszczać. Moim zdaniem trzeba te podatki upraszczać. Sytuacja, w której jedynie zawodowi doradcy podatkowi orientują się w podatkach i kiedy często nawet księgowe nie mają bez konsultacji z prawnikiem czy doradcą podatkowym, księgowi nie mają opinii pełnej, jak to tam dokładnie płacić, no to jest sytuacja karygodna. Uważam, że trzeba istniejące podatki uprościć, trzeba też istniejące podatki pointegrować. Jeżeli popatrzeć na ilość składek i podatków nałożonych w tej chwili na pracę, to jest zupełnie nieracjonalne. Spokojnie składkę zdrowotną e, można by połączyć z podatkiem dochodowym e, i z niektórymi innymi ubezpieczeniami społecznymi. E, Składki emerytalne, dobrze wiecie, że w myśl naszego pomysłu emerytury obywatelskiej można by po prostu e, w obecnej formie też polikwidować. Nie ma powodu, żeby państwo różnicowało świadczenia dla wszystkich ludzi w taki sposób, jak robi to obecnie. Tym bardziej, że to się kończy niestety tak, że ludzie biedniejsi dopłacają do bogatszych. To jest absurd. Więc upraszczać, upraszczać, upraszczać. No i też moim zdaniem druga strona płacenia podatków to informowanie obywateli, na co te pieniądze idą. Jak może wiecie, przygotowałem pierwszą w Polsce mapę wydatków publicznych. Uważam, że to nie organizacje tylko obywatelskie, ale wręcz to państwo na poziomie każdej gminy, samorządu, województwa powinno informować niemalże w czasie rzeczywistym, na co te pieniądze idą. Gdyby ludzie mieli pełną świadomość, na jak wiele różnych głupot wydawane są ich podatki, zaraz narósłby ruch za tym, żeby jednak trochę płacić niższe podatki, żeby mniej tych pieniędzy nieracjonalnie w sektorze publicznym wydawać. Ludzie po pierwsze nie wiedzą, jak duże są wydatki państwowe, po drugie ludzie też nie wiedzą, jak wiele sami podatków płacą i odprowadzają, a to dlatego, że część ludzi na przykład sądzi, że nie płaci podatków, bo nie wie, że płaci akcyzę, kiedy tankuje, nie wie, że płaci V A T, kiedy coś kupuje. No niestety, edukacja społeczna jest tutaj też bardzo, bardzo istotna, żeby zbudować dobre postawy społeczne. No i oczywiście trzeba też walczyć z lewicą. E, <laughs> jakby to nie zabrzmiało, lewica ciągle opowiada takie rzeczy, w które część społeczeństwa jest gotowa wierzyć, że będzie społeczeństwo żyło się lepiej, kiedy podatki będą wyższe. No nie, tak nie będzie.
Pytanie drugie. Bartłomiej Janoszka. Co sądzisz o usunięciu piosenki Kazika z listy przebojów w radiowej Trójce? Platforma również wykorzystywała media publiczne do propagandy, ale to, co robi PiS, nie jest wcale lepsze. Podejście do protestujących, czy to przedsiębiorców, czy to w sprawie Trójki, też przypomina stosunek P O do marszów niepodległości. Muszę się zgodzić, rzeczywiście PiS w swoim takim politructwie i w swojej takiej zapiekłości co do tego, w jaki sposób funkcjonuje, w jaki sposób działa, zaczyna przypominać nieco Platformę Obywatelską, pewnie dlatego, że te partie wymieniają się kadrami. Chciałbym, żeby tak nie było, natomiast niestety częściowo tak jest. I teraz co z tym zrobić? Hmm. Nie ma żadnej dobrej odpowiedzi na to pytanie, poza tym, że trzeba by te kadry po prostu wymienić. Platforma Obywatelska wykorzystywała media publiczne do propagandy, to fakt, to samo robi PiS. Chciałbym, żeby tak nie było. A podejście do protestujących przedsiębiorców, no cóż, na szczęście jeszcze nie zaczęli strzelać gumowymi kulami, ale muszę powiedzieć, że już niewiele brakuje. Uważam, że obecna sytuacja, w której, w której rząd zakazał wszystkich zgromadzeń z zasady, jest po prostu nieakceptowalna. Nie ma podstawy w konstytucji. Nie ma podstawy w konstytucji i um, nie można uchylać rozporządzeniem wolności obywatelskich. W konstytucji jest napisane bardzo wyraźnie, że wolności obywatelskie można ograniczyć tylko ustawą, a nie rozporządzeniem. Pytanie trzecie. Rafał Maniek. Jaki jest pana stosunek do ochrony praw zwierząt? Moja żona się pyta, czy ma pan kota. Jestem za ochroną praw zwierząt, tych sensownie pojętych. To znaczy, żeby zwierząt nie krzywdzić, nie gnębić, opiekować się nimi w sposób należyty. Natomiast, jak już to podkreślałem wielokrotnie, stojąc na gruncie tradycyjnej moralności, tej normalnej, zdrowego rozsądku, nie uważam zjedzenia zwierzęcia na naruszenie praw zwierząt. Zwierzęta są po to, żeby towarzyszyć ludziom, żeby również służyły nam swoją pracą, albo żeby też właśnie z hodowli zwierzęta po prostu jeść. Tak, więc uważam, że oczywiście w hodowlach należy dbać o prawa zwierząt. Tutaj jest to temat do sporu dla specjalistów, w jaki sposób hodowania zwierząt nie narusza ich praw. Nie mam żadnego problemu z tym, żeby dyskusja na ten temat się toczyła. Natomiast zupełnie czym innym jest właśnie to, co robią niektórzy z takiej lewicy skrajnej, że rozciągają prawa zwierząt na to, że w ogóle nie mogą być zwierzęta hodowane. Tutaj zdecydowany sprzeciw, nie podpisuję się pod tym.